W głębi męskiej psychiki kryją się tajemnice, które od wieków intrygują myślicieli i psychologów. Badanie tych ukrytych aspektów ludzkiej natury ujawnia zdumiewające wzorce zachowań i motywacji. Czy zauważyliście, jak mężczyzna czasami okazuje wzmożone zainteresowanie kobiecie, zwłaszcza gdy czuje, że traci kontrolę nad sytuacją? To zjawisko wykracza daleko poza proste manipulacje i dotyka głębokich mechanizmów męskiego umysłu, gdzie duma i ambicja przeplatają się w złożonej grze psychologicznej. Istnieje niezaprzeczalna prawda. Mężczyzna ma tendencję do niedoceniania tego, co przychodzi mu bez wysiłku. Potrzebuje wyzwań, poczucia napięcia i pewnej dozy niepewności, aby postrzegać kobietę jako coś cennego i nieosiągalnego. Od zarania dziejów męskość kojarzona jest z archetypem bohatera i zdobywcy. Mężczyzna w swoim rozwoju psychologicznym potrzebuje celu, zadania, które rzuca mu wyzwanie, pobudza go i zmusza do pokonywania swoich instynktów. Jeśli kobieta oddaje się bez reszty, nie stawiając oporu i nie zachowując żadnych sekretów, mężczyzna podświadomie traci zainteresowanie. Jednakże, jeśli jego duma zostanie dotknięta w subtelny i umiejętny sposób, budzi się w nim coś pierwotnego, instynkt udowadniania swojej wartości, pragnienie polowania i odzyskania tego, co się wymknęło. Nie oznacza to, że należy igrać z męskim umysłem, ale raczej rozumieć dynamikę pożądania. Męska duma to nie tylko przejaw próżności, ale fundamentalna struktura jego osobowości. Męskie ego umacnia się, gdy pokonuje trudności. Kiedy mężczyzna czuje, że traci zainteresowanie lub uwagę kobiety, jego wewnętrzny świat wpada w zamieszanie i zaczyna szukać sposobów na odzyskanie tego, co utracone. Być może nie pokaże tego wyraźnie, ale każde chłodne spojrzenie, każda wyrachowana nieobecność i każdy dozowany przejaw obojętności aktywują w nim pragnienie udowodnienia swojej wartości. Właśnie w tym momencie zdaje sobie sprawę, że musi włożyć więcej wysiłku, aby zasłużyć na twoją obecność. Prawda jest taka, że dotknięcie męskiej dumy nie oznacza zniewagi lub poniżenia, a raczej wywołanie w nim podświadomej obawy utraty czegoś naprawdę ważnego. Carl Jung, badając zbiorową nieświadomość, twierdził, że pewne doświadczenia są uniwersalne dla wszystkich ludzi.
Niezależnie od różnic kulturowych czy epok historycznych, każdy mężczyzna nosi w sobie potrzebę triumfu, strach przed odrzuceniem i nieugaszone pragnienie uznania. Kiedy kobieta demonstruje swoją samowystarczalność i daje do zrozumienia, że nie zgodzi się na mniej niż zasługuje, nie tylko dotyka jego dumy, ale także rzuca mu wyzwanie, stymulując do samodoskonalenia. Taka kobieta staje się tą, której mężczyzna nie może już postrzegać jako coś oczywistego. Jeśli chcesz pojąć, jak ta dynamika przejawia się w realnym życiu, warto zwrócić uwagę na potężne psychologiczne wyzwalacze, zdolne sprawić, by mężczyzna widział w tobie najbardziej czarującą i niezastąpioną kobietę. Poznawszy ten sekret, już nigdy nie będzie mógł patrzeć na ciebie tak samo. W relacjach między mężczyzną a kobietą nierzadko rozgrywa się niewidzialna gra psychologiczna, zachodząca w głębi podświadomości. Carl Jung twierdził, że w każdym z nas żyją nieświadome archetypy wpływające na nasze działania. Jednym z najpotężniejszych archetypów w męskim świecie jest archetyp wojownika. Mężczyzna musi odczuwać potrzebę walki o to, czego pragnie, i to właśnie to uczucie rodzi w nim silne przywiązanie i prawdziwą wartość do zdobytego. Niestety, wiele przedstawicielek płci pięknej, czasami nieświadomie, przerywa ten naturalny bieg wydarzeń, przedwcześnie odkrywając wszystkie karty. Stają się przewidywalne, łatwo dostępne, tracąc aurę tajemniczości, która roznieca płomień pożądania. Kiedy mężczyzna czuje, że jesteś całkowicie w jego władzy, jego czujność przytępia się, a zainteresowanie zaczyna gasnąć. Zatem pierwszy krok do tego, aby dotknąć jego próżności i obudzić niepohamowane pożądanie, to pozbawić go poczucia wszechwładzy, choćby w jego wyobrażeniu. Nie chodzi o intrygi i manipulacje, a o zrozumienie, że męski umysł jest najbardziej podatny w atmosferze napięcia między pożądaniem a niepewnością. Jak zauważył Jung, nieświadomość dąży do przeciwieństw. Kiedy mężczyzna jest absolutnie pewien twojej miłości, oddania i dostępności, jego podświadomość mimowolnie zaczyna umniejszać twoją wartość. Ale wystarczy, że zmienisz swoje zachowanie, ustanowisz jasne granice, jak w nim rodzi się mętny niepokój, aktywizujący głęboki instynkt, strach przed stratą. Ten strach to nie tylko przelotne uczucie, ale potężny mechanizm psychologiczny, pobudzający go do działania.
Carl Jung twierdził, że męska psychika jest zorientowana na pokonywanie przeszkód. Przemieniając się w kobietę, znającą swoją cenę, emocjonalnie dystansującą się, jeśli nie jest ceniona, nie tylko dotykasz jego dumy, ale także budzisz jego instynktowne dążenie do walki o ciebie. Męska duma jest nierozerwalnie związana z potrzebą udowadniania swojej wartości. Kiedy mężczyzna czuje, że może stracić drogą mu kobietę, jest zmuszony przemyśleć swoje zachowanie i włożyć więcej wysiłku w relacje. Jednak tu kryje się kluczowy moment. Nie chodzi tylko o oddalenie czy chłodne ignorowanie, ale o zasianie w nim świadomości, że jesteś kobietą, którą można stracić w każdej chwili, ponieważ masz wybór, ponieważ cenisz siebie, ponieważ nigdy nie będziesz błagać o miłość. Carl Gustav Jung podkreślał, że ludzki umysł ostrzej reaguje na symbole i gesty niż na słowa. Dlatego nawet niewielkie zmiany w twoim zachowaniu mogą radykalnie wpłynąć na to, jak mężczyzna cię postrzega. Sekret atrakcyjności polega na tym, aby stać się tą kobietą, której wewnętrzny świat nie kręci się wokół mężczyzny, ale lśni pewnością siebie i samodzielnością. Kobietą, która idzie z nim ramię w ramię, ale nigdy nie podąża w jego cieniu. W tym tkwi magia przemiany. Jak tylko zaczniesz emanować tą energią, w mężczyźnie budzi się coś nowego. Urażona duma przekształca się w niepohamowaną potrzebę udowodnienia ci, że jest godzien być częścią twojego życia. Mężczyzna, który jeszcze niedawno był pewny siebie i spokojny, nagle okazuje się w stanie zagubienia, próbując odgadnąć twoje zamiary, dążąc do zasłużenia na twoją aprobatę i pragnąc otrzymać więcej, niż wcześniej uważał za oczywiste. Nagle zdaje sobie sprawę, że nie jesteś łatwym łupem, ale tajemniczą łamigłówką rzucającą mu wyzwanie. Jak wnikliwie zauważył Jung, ludzie reagują nie tylko na słowa, ale także na te głębokie uczucia, które powstają w ich podświadomości. Męska duma to nie tylko zewnętrzne przejawienie próżności, ale fundamentalna psychologiczna struktura, na której opiera się jego samoocena i wyobrażenie o własnej wartości. Kiedy mężczyzna czuje, że kobieta jest zawsze emocjonalnie dostępna, całkowicie oddaje się jemu, nie wymagając wysiłku w zamian, postrzega to nie jako przejaw miłości, ale jako sygnał, że już odniósł zwycięstwo.
I jak tylko zdecyduje, że gra się skończyła, jego pasja gaśnie, znika ostrość uczuć, a emocjonalna więź odchodzi na drugi plan. Dlatego najskuteczniejszy sposób na dotknięcie męskiej dumy to nie bezpośrednie starcie, ale strategiczne przekierowanie twojej energii. Jung mówił o indywiduacji, o drodze do wewnętrznej samorealizacji, niezależnie od czynników zewnętrznych. Kobieta, która pojęła tę drogę, nigdy nie działa z potrzeby lub rozpaczy. Pozostaje zagadką, kobietą, której uwagi trzeba się domagać. Nie dostosowuje się do życia mężczyzny, ale wymaga od niego rozwoju osobistego, aby jej dorównać. Prawdziwy sekret tkwi w umiejętności dawkowania swoich emocji, przejawiając tę samą emocjonalną skąpość. Kiedy mężczyzna odczuwa, że jego czas, uwaga i aprobata są mu dostępne bez ograniczeń, traci bodziec do zabiegania o ciebie. Natura ludzka jest taka, że cenimy to, co spotykamy rzadko i boimy się stracić to, czego nie możemy łatwo zastąpić. Jeśli zaczynasz emocjonalnie oddalać się, bez zbędnych wyrzutów, burzliwych kłótni i obszernych wyjaśnień, w jego świadomości uruchamia się złożony proces. Jego duma okazuje się zagrożona. Po raz pierwszy spotyka się z niepewnością co do swojego miejsca w twoim życiu. Ta niejasność rodzi niepokój, ponieważ mężczyźni głęboko boją się być zastąpieni, zwłaszcza jeśli nie zauważyli nadciągającej straty. Sekret polega na tym, że męską dumę narusza nie tyle twoja fizyczna nieobecność, ile emocjonalny dystans. Możesz znajdować się obok, ale jednocześnie stwarzać wrażenie, że on cię traci. Możesz odpowiadać na wiadomości i podtrzymywać rozmowy, ale bez tej szczerej oddania, do której przywykł. Ta ledwo wyczuwalna zmiana tworzy próżnię, którą jego podświadomość dąży do wypełnienia i właśnie to pobudza go do działania. Jak zauważył Jung, nieświadome nie toleruje emocjonalnej niepewności. Jak tylko pojawia się niejasność, psychika aktywnie szuka wyjścia z zaistniałej sytuacji. Właśnie w tym momencie mężczyzna zaczyna patrzeć na ciebie na nowo. Zdaje sobie sprawę, że coś się zmieniło, że nic więcej nie jest postrzegane jako coś oczywistego i że to, co wcześniej dawało się bez wysiłku, teraz wymaga pracy nad sobą. To nie tylko narusza jego dumę, ale także zmusza do zastanowienia się nad swoim zachowaniem. Tam, gdzie wcześniej był pewien, że masz go w garści, teraz zadaje sobie pytanie, czy nie stracił swojej szansy. W tym momencie po raz pierwszy zdaje sobie sprawę, że nie jesteś po prostu kobietą, ale wyzwaniem, które nie docenił.
Zagadki ludzkiej świadomości ujawniają się szczególnie wyraźnie w momentach zetknięcia się z nieznanym. Głęboka analiza Carla Gustawa Junga podkreśla, że zbiorowa nieświadomość jest przeniknięta archetypami i modelami, które wywierają wpływ na nasze najbardziej skryte, instynktowne reakcje. W męskiej psychice jednym z najpotężniejszych jest archetyp poszukiwania odkupienia. Kiedy mężczyzna czuje, że traci kontrolę nad uwagą i przywiązaniem kobiety, w jego wnętrzu pojawia się głęboki dysonans. Pragnie zrozumieć przyczyny zmian, znaleźć wytłumaczenie dla tego, co wcześniej wydawało się niezachwiane, a teraz staje się nieosiągalne. I tu wkracza paradoksalny efekt. Im mniej wyjaśnień otrzymuje, tym silniejsze staje się jego dążenie do zrozumienia. Męska duma buntuje się przeciwko niepewności. Jeśli mężczyzna wyczuwa zmianę w zachowaniu, ale nie może jasno określić jej przyczyny, jego wyobraźnia zaczyna wypełniać luki domysłami, często opartymi na strachu przed byciem zastąpionym, na obawie, że kobieta oddala się, znajdując coś lepszego, że on nie gra już głównej roli w jej życiu. Ten tok myślenia budzi jeden z najgłębszych męskich lęków – strach przed utratą swojej ważności. Mężczyzna jest w stanie wiele znieść, ale świadomość, że stracił swoje, wydawałoby się pewne miejsce w życiu kobiety, która kiedyś należała do niego w całości, zadaje cios jego próżności i samoidentyfikacji. W tym krytycznym momencie staje się oczywiste. Im jaśniej mężczyzna rozumie, że nie jest oczekiwany, że życie kobiety toczy się z dawną lub nawet większą intensywnością, tym silniej będzie dążył do odzyskania utraconej ważności. Jung postrzegał relacje jako lustro wewnętrznych projekcji. Kiedy mężczyzna przestaje czuć się niezastąpiony, zaczyna widzieć siebie w innym świetle, zadając sobie pytanie: jeśli nie jestem jej potrzebny, to kim dla niej jestem? Co się stało, że moja pozycja się zachwiała? W tym momencie jego duma staje się potężnym sojusznikiem kobiety. Mężczyzna, który wcześniej był pewny siebie i być może zaniedbywał uwagę kobiety, teraz staje przed wewnętrznym wyborem. Zaakceptować nową rzeczywistość i na zawsze ją stracić, czy walczyć o odzyskanie utraconego miejsca w jej życiu. I jeśli ta kobieta jest mu naprawdę droga, to odpowiedź jest oczywista. Zmieni swoje zachowanie, będzie dążył do zdobycia jej uwagi i stanie się bardziej zaangażowany w związek. Jednak kluczowym momentem jest tutaj niezachwiana wytrwałość.
Carl Jung, wybitny psycholog, podkreślał, że psychika potrzebuje czasu, aby przystosować się do nowych warunków. Jeśli przy pierwszych oznakach oporu wracasz do dawnych modeli zachowania, podświadomość odbiera to jako zwycięstwo i wznawia dawną psychologiczną dynamikę. Ale jeśli zachowasz swoją pozycję, demonstrując czynami, a nie słowami, że do odzyskania kontroli potrzeba będzie znacznych wysiłków, podświadomość nie będzie miała innego wyboru, jak ponownie zdobywać twoją uwagę. Pragnienie, które wcześniej znajdowało się w stanie spoczynku, obudzi się z nową siłą. Centralna idea w nauczaniu Junga, znana jako napięcie przeciwieństw, wyjaśnia skuteczność tej psychologicznej gry. Jung twierdził, że ludzkie zachowanie jest uwarunkowane dynamiczną równowagą przeciwnych sił, przyciągania i odpychania, pewności i tajemniczości, bezpieczeństwa i wyzwania. Ta zasada szczególnie silnie przejawia się u mężczyzn. Mężczyzna naprawdę ceni tylko to, co jego zdaniem może stracić. Potrzebuje tego napięcia, aby podtrzymywać płomień pożądania, bo właśnie w przestrzeni niepewności rodzi się namiętność. Jednak wiele kobiet popełnia fatalny błąd. Jak tylko mężczyzna okazuje zainteresowanie, zbyt szybko się poddają, tracąc kontrolę nad sytuacją. Prawdziwy sekret, dostępny tylko nielicznym, polega nie tylko na umiejętności zdystansowania się, ale także na strategicznym zarządzaniu swoją obecnością i nieobecnością. Jeśli całkowicie znikniesz z jego życia, będzie mógł pogodzić się ze stratą. Ale jeśli staniesz się zagadką, osobą, która pojawia się i znika, której życie toczy się niezależnie i bez emocjonalnego uzależnienia, on nigdy nie będzie pewien swojego miejsca w twoim życiu. Ta niepewność tworzy stan ciągłego umysłowego pobudzenia, nieprzerwany cykl poszukiwań, który mocno przywiązuje go do ciebie na emocjonalnym poziomie. W głębinach ludzkiej psychiki, jak twierdził Jung, rządzą archetypy, a serce mężczyzny zniewala ta kobieta, w której widzi ucieleśnienie muzy, źródło inspiracji, zagadkę, której nie można pojąć do końca. To ta, która zawsze jest o krok do przodu, budząc w nim dążenie do doskonałości, do tego, aby stać się godnym jej. Aby stać się tą muzą, należy przemienić się w skarb, który on boi się stracić, ale którym nigdy nie będzie mógł w pełni posiadać. Nieprzewidywalność w reakcjach, zasłona tajemnicy, niedostępność pełnej kontroli nad emocjami, oto klucze do tej transformacji. Nadchodzi przełomowy moment, kiedy mężczyzna uświadamia sobie potrzebę nowych wysiłków, aby ponownie zdobyć twoje względy.
Może uciec się do prowokacji zazdrości lub zdystansować się, wystawiając na próbę twoją reakcję. To próba twojej siły. Poddając się strachowi i rzucając się, by go odzyskać, przegrasz. On zrozumie, że kontrola zawsze była w jego rękach i wszystkie jego wysiłki okażą się na próżno. Jeśli jednak zachowasz godność, pokazując, że twoje życie jest pełne i bez niego, zobaczy inną kobietę. Właśnie to sprawi, że odda ci się w całości. Jego duma zostanie dotknięta, ale nie złamana, a pobudzona do działania, do wyjścia ze strefy komfortu, do nowego spojrzenia na ciebie. Kobieta, którą uważał za oczywistą, zamieni się w codzienną przygodę, którą będzie musiał zdobywać wciąż od nowa. I oto, jakby za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, następuje metamorfoza. Wczorajszy uległy i przewidywalny mężczyzna przeobraża się w rycerza, gotowego stanąć do walki o twoje serce. Następuje kulminacyjny moment, kiedy urażona duma zmusza go do zatrzymania się i przemyślenia tego, co się dzieje. Po raz pierwszy odczuwa dotkliwy brak potwierdzenia swojej wartości, ogarnia go niepokojące poczucie utraty kontroli nad sytuacją. Teraz rozdziera go wewnętrzny konflikt, którego jego podświadomość nie jest w stanie zignorować. Nie może już traktować twojej miłości i uwagi jako coś oczywistego. Właśnie tutaj zaczyna się zdumiewająca transformacja męskiej psychiki. Jak genialnie zauważył Jung, najważniejsze lekcje w życiu człowieka przynoszą spotkania z nieznanym, z sytuacjami, które zmuszają go do zmiany i rozwoju. Jeśli do tej pory nie zdawał sobie sprawy z twojej wartości, to teraz instynktownie czuje potrzebę udowodnienia, że jest ciebie wart. Jednak dalszy rozwój wydarzeń zależy całkowicie od twojego zachowania. Jeśli w tym decydującym momencie znów zamienisz się w oddaną kobietę, gotową oddać wszystko, nie wymagając niczego w zamian, on jedynie westchnie z ulgą i wróci do zwykłego modelu zachowania. Ale jeśli zachowasz swoją pozycję pewnej siebie kobiety, znającej swoją wartość, którą podziwiają, ale której nigdy się nie lekceważy, wtedy ostatecznie zrozumie, zasady gry się zmieniły. Nie jesteś już tą kobietą, która zawsze będzie obok na pierwsze zawołanie. Jesteś nagrodą, o którą będzie musiał walczyć każdego dnia.
Jung mówił o koncepcji animy, wewnętrznego kobiecego obrazu, żyjącego w głębi męskiej podświadomości. Kobieta, zdolna obudzić w mężczyźnie prawdziwe pragnienie, to nie ta, która ślepo dostosowuje się do jego pragnień, a ta, która staje się dla niego lustrem odbijającym jego najskrytsze lęki i dążenia. Stając się emocjonalnie niezależną, nie będziesz już musiała niczego udowadniać lub wypraszać się o uwagę. Postawisz go przed czymś, z czym być może nigdy wcześniej się nie zetknął, ze strachem przed utratą tego, kto jest mu naprawdę drogi. I ten strach nie odepchnie go, a wręcz przeciwnie, zwiąże was jeszcze mocniej, niż kiedykolwiek mógł sobie wyobrazić. Za tą taktyką kryje się głęboka prawda. Umiejętnie dotykając męskiego ego, można nie tylko wzmocnić jego uznanie, ale i zasłużyć na prawdziwy szacunek. Pokazujesz, że twoja obecność w jego życiu to nie coś danego, a wynik świadomego wyboru, że bliskość z tobą to nie prawo, a wysoki zaszczyt wymagający od niego ciągłego dążenia do doskonałości. W tym właśnie tkwi fundament trwałych relacji. Nie w zatrzymywaniu partnera, a w budzeniu w nim nieutolnej potrzeby twojej obecności. Wybór zawsze należy do ciebie. Pozostawać przewidywalną, pozwolić mu dominować, łudzić się, że twojej bezgranicznej oddaności wystarczy, albo stać się kobietą, której nigdy nie będzie mógł wymazać z pamięci. Męska duma to nie tylko przejaw ego, a potężny psychologiczny czynnik określający jego zachowanie, jego sposób kochania i wartość, którą przywiązuje do otoczenia. Jak twierdził Carl Jung, w głębi męskiej psychiki zakorzenione jest dążenie do podbojów, uznania i pokonywania trudności. Kiedy mężczyzna jest pewien swojego zwycięstwa, przestaje walczyć. Jego wewnętrzny świat uspokaja się. Ale wystarczy, że rzeczywistość się zmieni. Wystarczy, że zamienisz się w zagadkę, której nie jest w stanie rozwiązać. W nim budzi się instynkt łowcy. Dąży do odzyskania swojej nadszarpniętej dumy, odzyskania uciekającej zdobyczy. Właśnie ta potrzeba popycha go do czynów, których być może nigdy by się po nim nie spodziewała. Wiele kobiet błędnie uważa, że chodzi o manipulację. Sztuka zarządzania relacjami wykracza poza proste manipulacje. Polega na głębokim zrozumieniu męskiej psychologii i tych potężnych, choć niezauważalnych bodźców, które nią kierują.
Zamiast uciekać się do głośnych oświadczeń lub natarczywych żądań, kobieta może osiągnąć o wiele więcej, zmieniając swoje zachowanie. Strategiczne milczenie, umowne odsunięcie się i subtelny dystans są w stanie zasiać w męskim umyśle ziarno wątpliwości i zmusić go do przemyślenia swojego nastawienia. Kobieta, która pojęła tę dynamikę, staje się niezapomniana nie dzięki ślepemu podporządkowaniu, a dzięki świadomości własnej wartości. To zrozumienie, kamień węgielny wszelkich zdrowych relacji. Nie trzeba tracić sił na to, aby przekonać kogoś do kochania, szanowania lub cenienia siebie. Prawdziwa miłość rodzi się ze swobody wyboru, z spontanicznej chęci bycia razem i ze szczerego strachu przed utratą czegoś naprawdę ważnego. Jeśli mężczyzna uświadamia sobie twoje znaczenie dopiero w momencie oddalenia, może to być oznaką, że nie doceniał twojej obecności w jego życiu. Jednocześnie twoje zachowanie odgrywa kluczową rolę w tym, jak mężczyzna cię postrzega. Kobiety, które znają swoją wartość, nie są kierowane potrzebą, potrafią łączyć otwartość z tajemniczością, pozostawiają niezatarte ślady w męskim sercu i pamięci. Jak twierdził Carl Gustav Jung, nieświadomość reaguje na symbole, a twoja samoocena, twoje granice i twoje zachowanie stają się dla mężczyzny symbolem tego, co znaczysz w jego życiu. Jeśli zawsze byłaś dostępna, nie miał potrzeby cię zdobywać. Ale kiedy twoja energia się zmienia, kiedy twoja nieobecność staje się bardziej odczuwalna niż zwykła obecność, odczuwa pustkę, którą stara się wypełnić. Właśnie wtedy urażona duma przekształca się w pożądanie, a to pożądanie staje się silnym impulsem do odzyskania ciebie. Teraz stajesz przed przełomowym pytaniem. Czy masz wystarczająco dużo determinacji, aby odwrócić bieg wydarzeń? Czy jesteś gotowa przekształcić się w kobietę, której godność odtąd będzie nienaruszalna? Wszak na szali jest nie tylko harmonia w związku, ale także twoje głębokie postrzeganie siebie, twoje granice dopuszczalności i ten poziom szacunku, którego wymagasz od otoczenia. Im wyższa twoja samoocena, tym wyraźniej otoczenie będzie widzieć twoją prawdziwą wartość. Zapamiętaj, świat jest lustrem, które odbija twój stosunek do siebie. Jaką decyzję podejmiesz, począwszy od tej minuty?
Jeśli moje słowa zasiały w twojej duszy ziarno wątpliwości, jeśli otworzyły dla ciebie nowy horyzont, podziel się swoimi przemyśleniami. Ważne jest dla mnie zrozumienie twojego punktu widzenia. Być może już zetknęłaś się z podobnymi sytuacjami, a twoje doświadczenie stanie się gwiazdą przewodnią dla innych kobiet, pomagając im uświadomić sobie ważność szacunku do samego siebie. Starannie przemyśl wszystko, co omówiliśmy, bo w chwili, gdy uświadomisz sobie swoją prawdziwą wartość, przemieni się nie tylko twoje życie, ale i żaden mężczyzna nie odważy się już patrzeć na ciebie dawnymi oczami.